Hej, cześć i czołem! Jesteśmy tutaj razem z jednym z najlepszych instruktorów, jakiego znamy, <laughs> Tadeo z J C Group. Jesteśmy na torze Modlin i Tadeusz również poprawia swoje umiejętności, które są tak daleko od naszych, że warto zapytać, żeby na chwilę oderwać cię od twoich umiejętności, a przejść do moich umiejętności. Ja na przykład, kiedy zbliżam się do zakrętu, dostosowuję do niego prędkość i staram się do apeksu jeszcze lekko przytrzymywać hamulec. Im oczywiście bardziej się pochylam, tym mniej go trzymam. I żeby ten motocykl cały czas miał zawieszenie skompresowane i żeby to zawieszenie cały czas pracowało i żeby nie było efektu, że ja puszczam hamulec, nagle zawieszenie się prostuje, więc czekam do momentu, kiedy jest apex i mogę już przechodzić na gaz i odkręcam. Ale jest taka technika, która pozwala zacieśniać zakręt tylnym hamulcem.
Tak. Oczywiście, jak najbardziej. Kiedy sięgniemy już tych naszych możliwości, że czujemy, że ten przedni hamulec jest na tyle mocny, ale zaczyna prędkość być zbyt wysoka, nadal wynosi nas z tej odpowiedniej nitki toru, wtedy warto wspomóc się tym tylnym hamulcem. Oczywiście pamiętajmy, że jest on to bardzo delikatny i wrażliwy. Ta dźwignia tylnego hamulca jest równie wrażliwa jak klameczka przedniego, zatem wyczucie.
A, a rękawiczka, właśnie, a, a, a bucik, a bucik nie pomaga.
Rękawiczka robi dodatkowo swoje. Nie pomaga absolutnie. Niemniej jednak użycie, wspomożenie się tylnego, tylnym hamulcem e, razem w połączeniu z przednim robi robotę.
No i teraz pytanie, czy każdy może to zrobić?
Każdy pod warunkiem, że znajdzie się w tym właśnie już momencie swojej cudownej przygody na motocyklu.
Czyli ja jeszcze nie. Dziękuję.